Dzisiejsza konferencja poświęcona była podsumowaniu realizacji projektu, który został dofinansowany ze środków Unii Europejskiej, a konkretnie z Funduszy Europejskich na Infrastrukturę, Klimat i Środowisko. Projekt realizowany był przez spółkę PGE Dystrybucja SA, Oddział Warszawa. Koszty kwalifikowane tego projektu to kwota niebagatelna, ponad 102 miliony złotych, natomiast dofinansowanie to 52 miliony złotych. Projekt obejmował 5 inwestycji. W jego zakres wchodziła budowa stacji 110 kV, budowa linii 110 kV, jak również budowa odcinków sieci średniego napięcia, zarówno w technologii kablowania, jak i w technologii napowietrznej. Dzięki środkom pozyskiwanym z funduszy europejskich możemy dywersyfikować ilość realizowanych inwestycji. To są korzyści zarówno dla naszej spółki, dla całej gospodarki, dla inwestorów, którzy korzystają na co dzień w ramach prowadzonego biznesu z energii elektrycznej, ale również dla nas wszystkich, dla mieszkańców.
Dużą inwestycją, która jest dla nas bardzo istotna na terenie pomiędzy Radzyminem a Wyszkowem, jest Małopole. Małopole ma przyciągnąć po pierwsze inwestorów, którzy na danym terenie będą chcieli budować miejsca pracy dla mieszkańców. Po drugie również będą mieli stabilną dostawę prądu, która z drugiej strony będzie dostarczana ze strony OZE. To jest myśl przewodnia, stabilizacja, rozwój i również napęd, który będzie gwarantowany przez odnawialne źródła energii. Mieszkańcy na danym terenie mogą liczyć na stabilną jakość z kolei prądu. Kiedy będą wracali do domu, będą wiedzieli, że będzie światło, będą odpowiednie warunki do wypoczynku, do regeneracji, do kształcenia dzieci. Pamiętajmy o tym, że jest to sieć infrastruktury krytycznej, narażona na różne wydarzenia o różnym charakterze. Czym więcej sieci będziemy mieli skablowanych w pasach drogowych, tym będzie większe bezpieczeństwo energetyczne kraju. Inwestycje, które dzisiaj zaprezentowałem, po pierwsze służą stabilizacji systemu elektroenergetycznego, podłączaniu nowych zasobów OZE, powstawaniu nowych przedsiębiorstw, które mają szansę być zasilane prądem, ładowarek elektrycznych dla samochodów, a następnie niwelowania przerw w dostawach prądów spowodowanych czynnikami atmosferycznymi. Pasy drogowe są dla nas bardzo istotne i bardzo wygodne, stąd też współpraca przy budowach autostrad i ekspresówek jest dla nas bardzo ważna.
Bardzo ważne, proszę Państwa, jest rozwój gospodarczy naszego kraju. Bez takich inwestycji, o których tutaj dzisiaj była mowa, nie da się tego zrobić. Energia elektryczna jest tak naprawdę Krwiobiegiem naszego kraju, jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy. Dzisiaj mówiliśmy o projekcie, który został zrealizowany, który się kończy jego realizacja na terenie oddziału warszawskiego PGE. Warto podkreślić, że te projekty są realizowane w różnych miejscach. One tworzą tak naprawdę rozwój gospodarczy. Dzięki temu, że ta infrastruktura techniczna zostanie wybudowana, przyciąga to dodatkowych inwestorów zagranicznych, ale także krajowych. Oprócz tego jest bardzo ważny efekt. Efekt związany z tym, że te sieci są inteligentne, nastawione na odnawialne źródła energii, dzięki czemu tworzy się też możliwość lepszego rozwoju naszego kraju, ale też i lepszego mieszkania w naszym kraju, bo dzięki temu, że jest energia odnawialna, mamy też możliwość czystszego powietrza, dzięki czemu życie w naszym kraju, w tych terenach, na których realizowany był ten projekt, będzie znacznie lepsze.